LEGO Super Heroes 76009 Superman. Ucieczka Black Zero. Zestaw przeznaczony dla osób w wieku 6-12 lat. W zestawie znajdziemy trzy minifigurki Supermana, Lois Lane i generała Zod. Statek Black Zero o wymiarach 6 cm wysokość, 14 cm długość, 12 cm szerokość, który ma przesuwane drzwi, wysuwany mostek i dwie rakiety. Mamy tu także kapsułę bezpieczeństwa o wymiarach 7 cm wysokość, 9 cm długość, 8 cm szerokość, która ma otwierany kokpit. W zestawie znajdziemy także kryptoński laser. Zestaw składa się ze 168 elementów. Przyjaciółka Supermana, Lois Lane, dostała się w ręce podłego generała Zod. Trzeba ją uratować. Zły generał Zod próbuje odlecieć w swoim desantowcu Black Zero. Przyłącz się do Supermana, by wspólnie uwolnić Lois. Trzeba ją bezpiecznie umieścić w kapsule ratunkowej i sprowadzić znów na ziemię. Potem trzeba dać generałowi Zod porządną nauczkę na przyszłość, by nie przychodziły mu do głowy tak głupie pomysły.